Pożegnanie z Facebookiem. Przedmowa. Co skłoniło mnie do napisania tego tekstu? Odpowiedź jest prosta. Dziwna krzywda, jaka mnie spotkała w związku z zamieszczonymi w internecie tekstami, poglądami, zdjęciami i tak zwanymi memami. Okazało się, że wolność w sieci internetowej jest bardzo złudna, coraz bardziej ograniczana w imię inwazji poprawności politycznej, elementu wojny kulturowej XXI wieku. Otrzymałem dwa ciosy medialne. Pierwszy, rok wcześniej, gdy wielka i potężna księgarnia internetowa Amazon zablokowała moje konto i uniemożliwiła sprzedaż moich książek, uzasadniając swą decyzję tym, że znajdują się w nich niewłaściwe treści, niezgodne z polityką i regulaminem Amazona. Drugi. Zablokowanie i zamknięcie mojego konta na Facebooku, największym portalu społecznościowym, uzasadnione podobnie jak w Amazonie. Prezentowane przeze mnie treści są niezgodne z regulaminem portalu. Jak do tego wszystkiego mogło dojść? No cóż, aby to wszystko zrozumieć, spróbuję dokonać retrospekcji oraz przemyśleć historię, teraźniejszość, a nawet przewidzieć przyszłość kultury i cywilizacji. Megalomania? Nie. Po prostu na moim przykładzie, w mikroskali, można zobaczyć niebezpieczne mechanizmy medialne, manipulacje, jakie zagrażają pojedynczym ludziom, grupom, narodom, ludzkości. Nadepnąłem na ogon jakiejś bestii, a ona kopnęła mnie kopytem, by mnie przestraszyć, by ludziom podobnym do mnie pokazać, gdzie jest ich miejsce.